Jesteś?
Witamy w kolejnym odcinku z serii Battlefield Heroes, z tej strony Heaven, ze mną jest Danger, Adrian, cześć.
Siema.
No cóż, mapa, nie wiem jaka, Adrian, powiedz coś o niej, bo ja to...
Polska nazwa Atak w głąb lądu, coś takiego. Ale przedstawia nam inwazja na plażę Omaha.
Aha, po prostu... Aha, czyli... Bardzo fajna.
Aliantów we Francji.
Ten jaki hardcore w ogóle wpadł. Więc...
Gdzie jesteś?
A tutaj latam obok ciebie.
Ja widzę, widzę.
No cóż, po, w sumie...
Tam chodzą.
Dawaj go. Po długiej przerwie. Ale z powrotem na Battlefield Heroes.
Tutaj za kamieniem ktoś był chyba.
Tak, widziałem. O, dostałem speeda. Czekaj, coś. Czy tam granatki.
Nie, to jest nasz. Nie, nie rzucaj, nie rzucaj.
Ups. To nie jest nasz tutaj, stary.
No nie wiem, gdzie ty jesteś. Zgubiłem cię.
A gdzieś tam wszedłem, właśnie zabiłem.
O, piętnaście H P.
Wow, typ jakiś.
Byłem.
What the fuck, ja przeżyłem, nie wierzę. <laughs> Dobra, niezbyt wiem, co tutaj się stało, ale nie chcę wiedzieć chyba.
Bartek, jak... O, już ktoś, snajper. Jak wysiadasz z łodzi, to też ci laguje?
Co?
Wysiadasz z łodzi, to też ci laguje?
Nie, nie odczułem tego. O, dobra, zabiłem typa jakiegoś.
Ale gdzie jesteś? No widzę cię.
Ej, snajper z tyłu jest! What the fuck?
Leci magazynek.
Leczenia nie mam. Dobra, on ubity asystę dostałem.
No, proszę.
Weźmy sobie bandażyk.
Można... O, przejęliśmy punkt, panie.
A no, tylko uwaga, bo oni się tu... O, właśnie nam się wbijają, widzisz?
Czemu nie mogę beczki rzucić? Widziałeś, co się z nią stało?
No ja... Czekaj, tutaj sprawa jest.
Masz tarczę.
Masz leczenie.
W łódce jest. Poszedł.
Wow, tam jakiś typ jeszcze mi na to. Ej, dobra, ja nie wiem skąd dostaję, szczerze mówiąc.
Coś tu jedzie. O, czołg mamy.
Ej, dobra, on tu jest w środku, stary. Nie zabijesz go, no.
Tak? Zabiję to kolejne.
Masz granaty, szmato.
Myszka mi się psuje. Nie mogę rzucać tymi granatami.
Dostał. <laughs> Tak. Szkoda, że trzymam, tylko muszę to poulepszać trochę. Chociaż wydaje mi się, że to podpalanie jest lepsze, ale nie wiem.
Tak, wydaje mi się, że u ciebie jest najlepsze podpalenie i leczenie. Chodź, chodź, tu mam agenta.
No, leczenie to tak, to biorę. Gdzie masz agenta?
Tutaj był. Jest.
Widzę.
Gościu jest w przeciwlotniczym.
Widzę, widzę.
Rzucam mną.
Dobra, zabity, zabity. <laughs> Granaty robią robotę. O, tam jest snajper.
Tam snajper. Właśnie. O, po plecach dostałeś.
No, sorry. Dobra, chodź, idziemy na punkt. No i tutaj nie kampią.
Idzie ktoś, idzie ktoś. Masz tarczę. O, wessałem tą beczkę, co rzucił.
Okej.
Patrycja, weź zamknij tu drzwi.
Wow, dobra.
Poszedł.
<laughs> Moja celność po prostu zabija.
Plecy.
Okej, okej. A widzę.
Ktoś go ściągnął, nie wiem kto. Ja chyba.
Nie wiem, dobra, ale lecę w stronę następnego punktu. Fajna mapka.
W ogóle tu działo przeciwlotnicze? Ona nie wiedziałem, że to samolot są.
Może tam dalej są, wiesz?
A, no tak, żeby powiedzieć, bo dla mnie ta mapa jest nowa, ona tam nie wiem ile weszła, z miesiąc tam dwa. E, chyba drugi raz dopiero.
Wow, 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 wow.
Czekaj, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Nie wiem.
Zgubiłem cię.
Dobrze, że mam te, wiesz co, te natychmiastowe leczenia, co były rozdawane kiedyś. Co tam zawołałem?
Ja tego mam chyba z dwieście.
No, ja też coś koło tego mam, nie? Właśnie mi się przydają.
Ale jak tłuczesz się z...
Przecież jestem z tym leczeniem nie do zabicia prawie.
No jak tłuczesz się z kimś i wiesz, odpali swoje leczenie, potem to, to zaraz się tam osądzą. O dziecko i tam szopu.
Ta. O, jakieś leczenie mi odpalili. O, zabiłem typa. <laughs>
Ja na plecy im wchodzę.
Uwaga, uwaga, bo plecy to tobie robią.
Tak, zauważyłem. To jesteś pierwszy.
Nie leć sam. Ta? To dobrze.
Tak. Co, to zaraz zapadłeś?
No.
Myślę. Kto tu jest?
Taki dobry jestem, wiesz. Widzisz zawsze.
Słyszę czołg, ja go nie widzę.
Dziękujemy.
Widzę.
Temu panu. Jaką skrzynkę dostałem? O co chodzi?
No to są te, co klucze były.
To są... Cały czas? Aha, no to spoko, ale wolę klucz jednak.
Te.
Wow! What the fuck? Czemu tu jest czołg? <laughs> Wszyscy rzucają tym. <laughs>
Co rzucają?
Czołgiem. Też sobie wziąłem jeden punkt to podbicie, nie?
To to jest dobre.
No. Ej, dobra, przyda mi się tu pomoc, stary.
Samolot lata.
Bo ja już wiem, że oni tu idą.
Jak ci snajperzy tłuką. Tak długo tukliśmy w stronę.
Ty się tutaj tłuczesz z kimś?
W jeepa tukliśmy, bo nie mogliśmy kierowcy zabić.
No właśnie, widziałem, że tutaj typ w jeepie był, ale...
Przez te krzaki można przejść?
Hmm, chyba nie, nie wiem.
Nie, są tylko wyznaczone miejsca. Bo beczka mi przeleciała przez nie. Myślałem, że ja też przejdę.
Uuu. Znowu mi dupę uratowały te.
Dobra, widzę cię. Dobra, ja mam tarczę jeszcze w zanadrzu.
Okej. Okay. Kolejny punkt, nie wiem, zabieramy.
Możemy podchodzić. O, jest gościu, wychylił się. Bierze samochód. Jak to odjechał. <laughs> Wow, masz leczenie?
Jeszcze, żebym ja go widział. O stary. Jest kolejny.
Muszę przeładować. Wow, tam ich jest więcej. Jeszcze snajper. Masz leczenie?
Właśnie użyłem.
Dobra, granat.
Zabity.
Kupa granatów mnie zabiła. Kontrolujesz czas nagrywania?
Co?
Kontrolujesz czas?
Nie. Nie patrzyłem. Wow, ten jakiś.
O, widzę, że jak przyjęliśmy flagę, to kłódeczka jest. Oni chyba nam tego nie mogą odbić. Musimy się dostać na tył mapy.
Jest ten typ. No dobra, zabity. Jak tam statystyki wyglądają? O, wow, jedenaście zero mam.
Żyjesz?
No raczej.
A gdzie jesteś? Dobra, widzę cię.
Tu tukę jakiegoś cwaniaka.
Biegnę.
Mam tu jakiegoś cwaniaka. A, po plecach dostaję moje plecki. Nie, wyłożyłem się. A K siedemdziesiąt cztery mnie zabiło. No cóż. Zbyt wymagające to.
<laughs> Samochód tam gdzieś podskakuje.
Wow, no przecież ten nóż jest stary zabójczy po prostu. Prawie się włożyłem.
Słyszałeś?
Tak, Zordon cię wzywa.
<laughs> Zorda mnie wzywa.
<laughs> Zabite?
Nie wiem kto.
No to jakiś ziomek był przy tych skałach.
Tak, tak.
Poszedł.
Masz leczenie?
Ta.
To odpalaj.
Gdzie ty jesteś? No, że też w koszulce biegasz cały czas?
Tak. No nie wiem, czy można zdjąć. Chyba można.
Raczej tak.
Tak, pierdolę gadam. Musi, musi być taka możliwość.
Wow, ten! Czym on biega? <laughs> Zimna stal Satoru. <laughs> Gościu z jakimś... Z maczetą kurwa latał i... <laughs> Ale wolno biegam jakoś. O. O, czołg gościu wziął.
Oj, problemy tutaj widzę. Słyszę. Halo Adrian? O, straciliśmy niestety gracza. Best player Bartolo, dziękujemy. Wracamy po krótkiej przerwie. Jeszcze ogólne statystyki tylko. Witamy z powrotem, już po krótkiej przerwie i miejmy nadzieję, że już bez problemów technicznych. Mapa nadmorskie starcie.
Bardzo przyjemna.
I bardzo lubiana.
I dla mnie jako tanka. Gdzie jesteś, Bartek?
E, jeszcze się ładują.
Aha.
Już kończę. No jestem. A, ścinka, dobra. Mam czołg, jestem w mieście.
To dobrze, bo my respu broniliśmy. Ja może jakiś samolot skombinuję?
Czekaj, dobra, ja tu przy latarni jestem, punkt przejmuję. Chyba że mnie ktoś będzie ostrzeliwywać. Gdzie ty jesteś? Fajnie, że jakiś typ to przejął, który przyszedł później.
A na respie jeszcze się bawię. <laughs> Może zrobiłem misję dzienną. A nie, bo to trzeba trzech zabić.
No ja właśnie typa rozjechałem.
Myślałem, że nie.
Dobra. Ale gdzieś...
Ale mam czołg niemalże w pełni sprawny.
Ale u nas na spawnie tam jesteś? Dobrze.
To już jadę, jadę na latarnię.
Spoko, to się pokręcę tu obok latarni. Zaraz możemy uderzyć na ich bazę. Też jest czołg jak coś.
Jak, jak zacznie się plansza od nowa, to możemy samoloty przejąć i się samolotami pobawić.
No, byłoby, byłoby dobrze. Dobra, ja już tam lecę. Na ich bazę.
Dobra, ja od strony latarni. O, wymienię sobie czołg tylko na nowszy.
Zmienię cię na lepszy model.
Na zdrowszy.
Wow, serio? Taki ten... Co jest pięć? Dobra, zginę zaraz.
Ty, karabin snajperski zabrał mi trzydzieści H P czołgu.
Fajnie, że kurwa... Fajnie, że na tego typa nie widziałem.
Kolejne. Ty, jakiś snajper wali do mnie z górki. Ma niewąski damage.
Uwaga, na plecach masz coś.
No, z czołgiem się zabawiam.
Oho, do mnie samolot pisze, więc jest bad.
Zaraz miałem go zniszczyć. Masz czym podjechać tutaj? A to zginę.
Dobra, zabiłem gościa, lol, jeden H P mu zdjąłem. Się wyłożył typera. A ja wiem, gdzie ty jesteś. A, tutaj się kręcisz, to ty.
Na górce cały czas.
Dobra, to spoko.
Z jednej strony mam snajpera, z drugiej czołg.
Siadaj. To jest super.
Gdzie jesteś?
Ja kurwa, za obok ciebie.
Już. Lecimy. Muszę to leczenie poużywać tego trzysta sztuk.
A, samolot tam jest. To był błąd, kolego, <laughs> że tam wsiadł.
Gdzieś snajper tucze.
Dobra, wpadam te kluczyki, stary, spamuję tym już. Tego miliardy.
Włożyłeś sobie tą broń, co wylosowałeś?
No spoko. Uber Panzer pięć Fausta. Go, w ogóle gościu wszedł do... Zabij strzelca, dobra.
Ja siedzę u nich i się tylko wymieniam czołgami. A jakiś gościu na awku siedzi. Gdzie jesteś, Bartek?
Ja jestem w mieście, no posuń się koleś, no.
A ten gościu, co tak ze snajperki rani, to ma M dziewięćdziesiąt pięć.
Ja właśnie swojego rozjechałem, o, gościu sobie lata trochę.
No niestety ściągnęli mnie.
Zabiłem typa takiego.
Masz jakiś pojazd?
Ta, w czołgu jestem. A gościu ma bazułkę, więc nie jest dobrze.
Dobrze, żadnych samochodów nie ma. O, samochód.
God damn it, sam. Zaraz tu zginę.
Tam jesteś u nich? Na respie?
Tak. Uuu!
Jadę.
Dobra. Stary, nie chcesz wiedzieć, <laughs> gdzie jestem.
O.
A to jest na plaży jest.
Wow.
Nie masz samolotu jakiegoś? Bo ja nie mogę się stąd wyciągnąć, tyle ci powiem. Spadłem w przepaść, jestem na plaży.
Widzisz takiego gościa Tularella dwa?
Nie. A, czekaj, u nich?
Nie, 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 u nas.
No widzę. A, na liście.
No to... A, na liście, a nie, chodzi mi o to, czy tak go widzisz po prostu.
Nie, nie. Coś tu jest, jakiś pojazd, samochód.
No cóż.
Dobra, idę po samolot.
Trzeba iść się zabić.
Weź. Stój na jakimś otwartym terenie, to cię podrzucę.
Tu nie ma otwartego terenu, stary.
Same pola to są. Mało.
Tak, naprawdę? Niech zobaczysz sobie na materiale, gdzie ja jestem. Ewentualnie możesz przypłynąć do mnie.
W wodzie jesteś? To też cię mogę wyłowić.
No. Tam jestem obok farmy na wzgórzu, wiesz? Jak widzisz...
Widzę cię. <laughs> Na minimapie. Dobra, lecę. Jak tam wpadłeś?
No, po prostu uciekałem, bo miałem, nie wiem, z dziesięć H P.
Tam zawsze skilla się używa, żeby czołgi zrzucać. Jeśli się tam...
Jestem w wodzie jakby co.
Dobra, nie wiem, czy ten samolot jest awionetką. Dobra, widzisz mnie?
Tylko ja nie mogę skakać, więc wiesz. <laughs>
Może wystarczy... <laughs>
Fajnie, że...
Jednak jest awionetką. Dobra, wracamy do nich.
Ups. Co ja robię w ogóle? Ja zawsze pod miałem granaty, to przez przypadek leczenia poużywałem wszystkie.
Wow, ktoś mnie rani.
<laughs> Okej, to był fail.
To jakiś czołg.
Spam granatów.
Samolot.
No, jeszcze żebym wiedział.
Daleko jest?
Ja wiem, ja go widział.
Tu.
O, tu przed nami jest. O, dostałem skrzynkę znowu. Masz jak naprawić ten samolot?
Już odpalam.
Albo... O, podrzuć tam da. Leć, leć, leć. Nie, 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 ja chcę swojego.
Tak, wiem, wiem, już co chcesz. Ja już wiem, co ty kombinujesz. A, trzy punkty. Jeden punkt został. <laughs> Się śpiesz.
No, czemu nie wyskoczyłem?
Nie wiem.
No to spoko, jeszcze... No nie wiem, stary, <laughs> zabiłem się. Tyle ci powiem, nie? No ale...
Jeden punkt został.
Wyskoczyłem.
I umarłeś, tak wiem.
Nie, i no i spa- wciskam to E w ogóle, żeby wyskoczyć, nie działa. Wciskam spację, spadochron nie działa.
Ostatnia śmierć.
Gratuluję. P G.
Znaczy ostatnie zabicie.
Bye, lol, epic noobs.
No to dawaj, startuję do samolotu od razu.
No jak się uda, o Boże, ten wynik. Nie patrzcie, ludziki.
Chyba że no, będzie.
Coś wybuchło.
Nie, jeszcze raz to samo. To co, jeszcze raz tą rundkę przejdziemy i zakończymy materiał. Chyba.
Tak, myślę, że będzie okej.
Jest, będę miał samolot, mam samolot, mam samolot.
To podrzuć po nasz. Kurde, tamten też.
Dobra, muszę przypomnieć sobie, jak to się latało. Gdzie lecę?
W lewo, w lewo! Bardziej w lewo, w lewo, w lewo. Dobra.
Tylko tamten też skoczył.
<laughs> No, sekundę wcześniej byłem.
Okej. Fajnie, że on zdobywa pierwsze uderzenie.
Co się stało?
No, z gościem się rozbiliśmy. Ja, ja mam więcej punktów, to ja powinienem dostać.
Ale naprzeciw się zderzyliście?
Ta, jeszcze mu nastrzelałem trochę. No zobacz, stary, on ma mniej punktów. A dostał. Dobra, idę na czołg. Człowieniu.
Aż mam pięć tysięcy części.
Ej, stary, był u nas na bazie typer.
No, z samolotu tam niewiele pomogę, nie wiem, co samochody mogę nam poniszczyć. A, tu jest czołg.
Wow, dobra, mam strata. Wyszedł gościu, snajper.
A no, samolotem to niewiele tam pomogę.
Okej. Ten typ.
To czołg jakiś jest.
Jadę na miasto. Wiem, że to jest po lewej stronie klientów.
Samolot wystartował od nich.
Się tłuką.
Jest.
Widzę. Ale ładnie pikował w dół. <laughs> Rozbił się.
Zabiłem gościa z spadochronem ostatnio. A, wiem, wysko... O, samochód jakiś jedzie, to nasz. Wyskoczyłem z samolotu, już przy ziemi byłem, no nie wiem. Za sekundę bym wylądował, a gościu chciał mnie samolotem przelecieć.
O, przycisnąłem się.
Roz... Rozwalił się spadochron. Prawy punkt jest biały.
Prawy punkt jest biały.
Można przejąć.
Nie wierzę, typ wchodzi po drabinie? Dzień Sprawiedliwości wykonano. Nob. <laughs> Jestem nobem, bo zabiłem gościa, który wchodził po tych... po drabinie. Tu gdzieś się kręci jakiś typ, bo cały czas dostaje punkty. Dobra, już nie.
A, przejąłem ich czołg.
A, gościu bez butów mnie bije.
Aha, to tylko raz mi został. Znowu.
Wow. Fajnie, że jak wygląda, to coś zrobiłem.
No, do was jechać.
God damn it, miałeś jechać.
Czemu zawsze ludzie we mnie celują? Szalony. Ale wiem. Kolejną rangę.
Wow, gościu ma bazukę.
No ja pierdykam, no. W ogóle mi nie idzie. Straciliśmy wiochę. No, fajnie, że nikt na tą wiochę nie jedzie.
Czy my na pewno nie włączyliśmy gry z botami?
Nie wiem.
Jeżdżę po ich respie. Wow, teraz tam przyjebał. No i zabili mnie. Wykrakałem.
A i Facebook dwa tysiące dwieście zabiłem. dwa tysiące w ogóle. Nie wiem, skąd ja ten zero wziąłem.
Gdzie jesteś?
A z jakimś typem się bawię. Spam granatów pod nogi. Nie ma zmiły.
Ale u nich siedzisz?
Nie, jestem obok siebie.
Obok mnie?
No, przy tym przy fladze. Na czołg czekasz, widzę.
Nie, bo szukałem gościa. Tu gdzieś snajper.
A ja wezmę.
No to podrzuć. Długo jeszcze. No, farmę straciliśmy. Tu gdzieś samochód jechał, gdzie? Nie, czołg.
sto siedemdziesiąt. Nie trafiłem.
Ja trafiłem.
O, wziąłem.
Gościu z bazuką.
Tak?
Idę go ściągnąć.
Gdzie, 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 gdzie?
Jeb, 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 jeb.
Spoko, trafiłem.
Dzień Sprawiedliwości zrobiłem. Weź mnie odbierz.
No kurwa, jakby mi ten typ nie przeszkadzał, byłoby też łatwiej.
Super, super.
<laughs>
Fajnie, prawie mnie zabili.
Zabiłeś go?
Te.
Ja chciałem rozjechać. Tylko flaki wyrzuciłem przed nami gdzieś.
A czołg.
Gdzie? Kurwa, jeżdżę w kółko, nic nie widzę.
Za nami.
Nie trafiłem!
Te pociski też lecą, za bardzo rzucasz.
Boże, jestem zerem. Umrzyj.
Jeden H P mam.
What the fuck?
Zabili mnie. No, z buta lecę do ciebie.
Wow, zabiłem go. Ile masz tych części?
pięć tysięcy sto już.
No co ty? Ja mam czterysta.
<laughs>
What the fuck?
No wiesz, jak ja odpalę i zacznę strzelać dwustoma nabojami. Dość szybko to się nabije.
Potrzebny sanitariusz. On chyba nie zajarzył, że ktoś do niego tucze.
A, asystę mam.
O, w dupę. A, dostaję. Czemu wyparował? Tam jest snajper, uwaga. Wow, serio, niczym w niego nie trafiłem? Jest.
Mam czołg, ale słabiutki. dwadzieścia H P. Pierwszy lepszy strzał go ściągnie. No, porzucam go. O, tam jest gościu.
Tam jest dwóch nawet.
A masz leczenie? To odpal.
Mam. Co tak tucze?
W plecach ktoś jest. Ty już do bazy nas cofnęli. Jeszcze to przegramy. Ja się tak śmiałem z nich.
Że noby, że to, że tamto. Że boty.
To już jest siedem siedem.
Ja już jestem specjalist dwa.
No, kapral szóstka, ale to już chyba koniec. No, cały czas wskakuje mi szóstka.
Teraz nie ma co punktów przejmować, jechać i ich pozabijać. O, tutaj czołg na przykład trzeba. Wjebał się we mnie.
What the fuck? Dlaczego ten gościu tak tłucze? Ja pierdykam. A K siedemdziesiąt cztery, stary.
Zabije mnie. Kurde.
Dzięki, nie wiem kto to zrobił, ale dzięki, naprawdę bardzo jesteś pomocny jest. To zajebiście. Wyłożyłem się właśnie kurwa przez jakiegoś typa, który we mnie wjechał i mnie wyrzuciło przez pół mapy. Tak się usram. Fajnie, że się wyłożył. A fajnie, że tamten kurwa żyje. No i znowu mój we mnie wjeżdża, ty. Co za bezmózg.
Przegramy to. Jeden punkt do dwóch. Przegraliśmy. Nie wierzę.
Boże.